Cześć moi drodzy i witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj przyjrzymy się pojedynczemu tytułowi, bo ostatnio troszkę sobie omawialiśmy całą trylogię Dark Soulsów, troszkę to zajęło. Dzisiaj troszkę luźniej, dzisiaj pojedynczy tytuł, ale naprawdę bardzo emocjonalny tytuł, bardzo emocjonalna gra, detroit Become Human. Na samym starcie chciałbym serdecznie podziękować Wapniakowi z Twitcha, który wykupił tę grę za punkty kanału i miałem okazję ją rozegrać. A teraz przechodzimy właśnie do tego, czy warto w tę grę zagrać i dlaczego. Na samym wstępie jednak chciałbym zaznaczyć, że wielkim fanem takich gier w postaci takiego filmu interakcyjnego może nie jestem, aczkolwiek Detroit było najlepszą, jaką grałem. Oprócz tego grałem jeszcze w Until Dawn oraz jakiś tam taki spin-off The Walking Deada Michonne, ale Until Dawn był najlepszy. W samej grze przenosimy się do Detroit, takiego futurystycznego, w którym, proszę Państwa, większość tak naprawdę rzeczy takich codziennych, nawet jeśli chodzi o jakieś zawody czy jakieś takie pomoce domowe, przejmują po prostu inicjatywę tutaj roboty. Przejmują one inicjatywę ludzi, czy też po prostu są niektóre rzeczy przystosowane do tego w taki sposób, żeby robiły to właśnie roboty. Gra opowiada nam historię właśnie kilku takich robotów, nie chcę tutaj za bardzo spoilerować, ale opowiada nam historię kilku takich robotów, które mają różne cele właśnie jako androidy i gdzieś tam ta historia pokrywa się ze sobą, oczywiście jeśli chodzi o tych bohaterów. Ja też muszę tutaj zaznaczyć, że nie rozegrałem dokładnie wszystkich możliwych scenariuszy, bo jest ich naprawdę dużo i muszę przyznać, że z tego, co ludzie opowiadali mi na czacie, podejmowałem dosyć nieszablonowe decyzje, nieszablonowe rozwiązania gdzieś tam, co ludzie gdzieś tam mi wypominali niestety, no ale grę można rozegrać naprawdę na wiele scenariuszy. Celem tak naprawdę tego wszystkiego, jedynie wam tutaj drobnie zaspoileruję, więc jak ktoś chce sobie pominąć, to polecam teraz, jest to, żeby jako maszyna jednak zacząć odczuwać takie emocje bardzo ludzkie i podejmować decyzje też pod jakby względem tego, jak zachowałby się człowiek, a nie maszyna. Historia ta jest naprawdę niesamowita pod względem fabuły, ale nie tylko sama fabuła w tej grze jest super, bo mamy tam również inne aspekty. Oprócz tego, że gra w większości jest takim filmem interakcyjnym, no to mamy również takie momenty, w których gra jest bardziej e, zaawansowana i możemy się poruszać na przykład postacią po jakimś określonym obszarze, żeby wykonać e, dane cele. Oprócz tego muszę przyznać, że gra ma naprawdę fajną i przyjemną oprawę graficzną, a podejmowanie decyzji momentami jest tak, kurczę, szybkie, że ciężko tak naprawdę czasem się zastanowić nad tym, co byśmy dokładnie chcieli zrobić w danym momencie. Nie mamy niestety za dużo czasu, czasem trzeba podejmować te decyzje na szybko, co może być katastrofalne w skutkach. Ja muszę przyznać, że do tej gry z chęcią bym wrócił i rozegrałbym sobie mm, właśnie różne scenariusze tego tytułu, bo muszę przyznać, że jest ich tam naprawdę wiele, a ja, tak jak przypominam tutaj e, to, co mówiłem wcześniej, zrobiłem raczej bad endingi, czyli te najgorsze możliwe scenariusze, e, ale muszę tutaj Wam odpowiedzieć na to pytanie, czy w taką gierkę właśnie warto sobie zagrać. Odpowiedzmy na to pytanie. Podczas całej mojej przygody na Twitchu oraz całej mojej przygody jako gracz, mało raczej tytułów oceniłem jako dziesięć na dziesięć, czyli jako ta gra taka najwyższej noty, perfekcyjna, ale muszę przyznać, że Detroit właśnie taką grą jest. I serdecznie każdemu polecam zagranie w nią, więc odpowiadając sobie na pytanie tutaj pozostawione w tytule odcinka, czy warto, no to oczywiście bardzo warto. Mało jest tak naprawdę aspektów, do których można by było się przyczepić. E, jedynym takim mankamentem e, to było to, jak e, na początku działało sterowanie. Mało mi się podobało, bo grałem na myszce i na klawiaturze e, i troszkę tam e, marudziłem na początku. E, nie podłączyłem pada ze względu na to, że nie chciało mi się już go ustawiać na starcie streama, chciałem ruszyć po prostu z tą jakże piękną przygodą, ale jak mówię, później to sterowanie było naprawdę całkiem przyjemne i finalnie muszę przyznać, że chyba lepiej właśnie wypada myszka i klawiatura e, niż pad, przynajmniej e, w tym tytule. Nie wiem jak w pozostałych, jeśli chodzi o te e, gry w postaci takich e, filmów interakcyjnych. Muszę przyznać, że to naprawdę są niesamowite zawsze tytuły, e, jeśli chodzi właśnie o te filmy interakcyjne i zawierają one zawsze fajną fabułę, bo czy w przypadku Until Dawna, czy właśnie w przypadku Detroit, czy w przypadku tego spin-offu e, z The Walking Dead bardzo dobrze się bawiłem i mam nadzieję, że w przyszłości więcej rozegram takich tytułów, bo jestem ciekaw po prostu pięknej historii, e, która właśnie za takimi tytułami e, jest. Dziękuję bardzo serdecznie za oglądanie. Zagrajcie sobie w Detroit, bo naprawdę warto i serdecznie Wam polecam. Gra nie jest droga, można ją dorwać tam za około pięć dyszek w wersji gdzieś tam używanej na konsolę, czy jakieś tam kluczyki w internecie, czy na promocji na różnych platformach na pececie. Także polecam. Dziękuję serdecznie za oglądanie. Dzisiaj taki krótszy odcinek, ale chciałem skomentować ten tytuł, bo jest on naprawdę warty rozegrania. Także jak ktoś grał, to dajcie znać, czy graliście i jak wasze wrażenia. Jeśli Wam się spodobało, to zachęcam do tego, by zostać tutaj na dłużej na kanale. No i zostawić oczywiście łapkę, jak ten materiał Wam się spodobał. No oczywiście, tak jak mówię, jak ktoś chce na dłużej zostać, no to subskrypcja, a kom- o komentarzach już wspominałem. Także dziękuję serdecznie jeszcze raz i do usłyszenia, do zobaczenia. Siemaneczko.